Cześć wszystkim, witam Was na swoim kanale. Słuchajcie, jesteśmy w kuchni. Niektórzy z moich znajomych wiedzą, jestem na diecie od ponad tygodnia. Już schudłam 3 kilo, więc jestem dumna. I teraz będę robić, słuchajcie, potrawę, którą stwierdziłam, że muszę nagrać. To jest mój wymysł, ale z niewielkimi ilościami produktów. Przygotowujemy sobie cztery, czekajcie, raz, dwa, tak, cztery składniki. Pieczarki, grzyb, który znaleźliśmy, cebulki takie marynowane, plus do tego kukurydzę. Nie mogę kukurydzy, ale akurat dzisiaj mam ochotę na kukurydzę. No i udko i oczywiście przyprawy. Bazylia, czerwona papryka, pieprz czarny i sól. I to będziemy tak obtomkiwać, jak to się. Trochę tego, trochę tego. Jak lubicie, bo możecie coś innego. Ja akurat te składniki muszę używać ze względu na to, że tkankę tłuszczową spalają. Tu jest kurczak w przyprawach tych, co pokazywałam. Kładziemy i na to kładziemy pieczarki. Pieczarki, jeszcze jedną warstwę i jeszcze jeden kurczak będzie, więc o. I wstawiamy to wszystko do piekarnika. Dodatkowo dorzucamy jeszcze to, co nam pozostało, czyli cebulka. Kurczę, może tak to będzie cały. O. I oczywiście kukurydza. Dobra, wystarczy. Już tutaj przygotowałam sobie kurczaka i już wkładam do piekarnika do rozgrzanego na 200 stopni. Góra, dół. Góra, dół, po prostu pieczenie. A na ile czasu, powiem Wam szczerze, to zależy od kurczaka, bo ja ostatnio kurczaka robiłam niezamrożonego, robiłam półtorej godziny i jeszcze się nie dorobił, więc musiałam co chwilę przestawiać na 10-20 minut, bo też nie chciałam go spalić. No. Tutaj żadnej wody nie wlewamy, nic, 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 słuchajcie. Wkładamy to.